Siema, z tej strony Kiku elo, witam was. Tak, dawno mnie nie było, przepraszam, że dawno mnie nie było, widzowie, ale chciałem trochę odpocząć. Przepraszam, że nic nie nagrałem na majówkę pierwszego, drugiego albo jeszcze jest w kwietniu. W kwietniu po prostu mi się nie chciało, chciałem trochę odpocząć. I tak, sorry, że mnie nie było, sorry, że nie wrzuciłem nic od 2 tygodni. Macie tu ostatni film, który wrzuciłem 2 tygodnie temu. I tak, dzisiaj będziemy znów symulować Euro. Tak, ta seria trochę wam się już nudzi się, ale jakoś powrócą zasięgi, trochę mnie nie było. Tak, a dzisiaj zajmujemy się siódmym i ósmym dniem lub jeszcze dziewiątym. Dzisiaj mamy mecze różne do rozegrania, jak chcecie więcej tego, to sub, like, lecimy. Jak coś mamy pierwszy pojedynek Hiszpania-Cypr. Myślę, że to wygra Hiszpania na quite easy, tak? Hiszpania jest mocna. I ona wyjdzie z grupy, tak? Przecież ona może wyjść z grupy bardziej niż ten. Ona i tak wyjdzie z grupy. Dobra, ale mniej pindolenia, więcej robienia. Mamy kolejny pojedynek Szkocja, Norwegia. Tutaj wygra dla mnie Norwegia. Jak nie będę się mylił. O, jednak tu Norwegia przegra tutaj bardziej ze Szkocją. Jak coś, tak, przegra tu. Mamy, no przegrała, ale może w kolejnych dniach im się uda. Zobaczymy. Mamy kolejny pojedynek Holandia, Gibraltar. Nie wiem, jak to wymówić, ale jakoś nie wiem, jak wymówić ten kraj. Naprawdę, nie wiem, jak go wymówić. Jak coś, lecimy cię kolejnym dniem. Co tam, no, trzeba dokończyć serię. Tak, mamy kolejny pojedynek Francja, Irlandia, to wygra tak Francja, tak i tak. I tak widzowie, po tej serii World Footballu chyba będziemy startować z Katarem. Będziemy jakby, no w tym World Football Simulator będziemy symulować Katar 2022, ten mundial, co już odbył się i się skończył. Chyba skończył się w 2022 roku, tak, w 2022 roku chyba się skończył, nie pamiętam, chyba tak. Okej, nie z tym, dobra, lecimy teraz kolejnym, tylko mamy tutaj Włochy, Maltę. Tutaj myślę, że wygra, tutaj myślę, że wygrają Włochy, bo Włochy są mocniejsze od Malty, bo Malta jest słaba, bo jest tylko małym takim krajem. W ogóle, tak, mamy kolejny pojedynek Anglia-Ukraina. No tutaj myślę, że Anglia, bo jak Anglia raz, jak pokazywali w telewizji mecz na Euro, to Anglia pokonała 2-0 Ukraińców. Ja byłem zawsze Team Anglia jestem, jak coś Team Anglia. Tak, napiszcie w komentarzu, za jaką się reprezentacją oprócz Polski. Tylko oprócz Polski. Napiszcie, jaki po prostu lubicie reprezentację oprócz Polski, czy Francja, Niemcy, Czechy, czy jakieś tam, napiszcie w komentarzu.
A my lecimy. Mamy kolejny pojedynek Chorwacja-Litwa. Myślę, że to wygra Chorwacja tu wygra. Bardziej tutaj na Chorwę by postawił, bo Chorwacja jest bardzo dobra w tym kierunku, że wygraliśmy z nim 4, że wygraliśmy z nim 4-0. I kolejny pojedynek. Mamy kolejny pojedynek Walia-Armenia. A to myślę, że to wygra Armenia, bo Armenia jest trochę lepsza, ale zobaczymy, czy będzie jakiś remis tego, czy nie. Myślę, że nie będzie żadnego remisu, a nie ma remisu. Mamy kolejny pojedynek Polska, Mołdawia. Przegramy czy ty wygramy? Raczej, że wygramy oczywiście, Mołdawia jest bardzo słaba, ale zobaczymy, mamy już 2-0. Czy będzie 3-0? Zobaczymy, 3-0? Nie, wygraliśmy. No, wygraliśmy z Mołdawią, bo wiadomo, że Mołdawia jest bardzo słaba. O ja, o Jezu. Jak Mołdawia spadła, ma minus 12, 0 punktów. Polska jest na pierwszym i Czechy. A Czechy są na drugim. Teraz mamy kolejny pojedynek Czechy, Albania. No to myślę, że wygrają tutaj Czechy bardziej, bo Czesi są silniejsi. Tak, 4-2 już jest. Uff, ale Czechy ich pokonały. No, Albania ma teraz taki ból w dupie bardziej. Kolejny pojedynek mamy Belgia, Estonia. Tak myślę, że to będzie wygra Belgia. Tak jestem tak za Belgią. Tak, Belgia może to wygrać jeszcze, bo mamy, wow, jaki ładny wynik, 3-0. I Belgia jest na pierwszym miejscu w grupie F i ma 13 punktów. A na drugim Szwecja, która też ma 13. A Estonia spadła na ostatnim. Trudno się mówi Estonia, trudno. Mamy kolejny pojedynek Austria-Szwecja. Myślę, że tak wygra Austria dla mnie, a dla mnie to będzie Austria. No ja to tylko tak zgaduję, że Austria. Austria, o 1-0, 1-0. I tutaj Austria się postarała, postarała się Austria. Kolejny pojedynek, czekajcie, nagrywa się oczywiście. Tak, musi się nagrywać, bo filmy dla was robię. Kolejny pojedynek Haugaria, Litwa. Tutaj dla mnie wygra bardziej. Tu dla mnie może wygrać Litwa, ale nie jestem pewien. Nie jestem pewien, kto tu wygra, naprawdę. Nie jestem pewien. O, Haugaria pokonała. Czy Haugaria może pójść na miejsce, jakie ona może pójść? Jest na drugim miejscu, bo zdobyła 10 punktów. Wow, szok. Kolejny pojedynek Serbia, Czarnogóra. No tutaj wygra dla mnie, nie wiem, Serbia. Serbia może tu wygrać bardziej, bo nie wiem, ja tylko tak zgaduję, nie znam piłkarzy z innych krajów, a kojarzę tylko chyba z Brazylii, z Argentyny, z Anglii kojarzę.
I z Portugalii tylko. Jakoś tak. Jakoś tak kojarzę. Kolejny pojedynek mamy Północna Irlandia i Dania. Nie wiem, czy to jest północna czy południowa, nie pamiętam, ale po prostu Irlandia. Chyba to jest północna, południowa, nie pamiętam. Ale i tak Dania wygrała, bo oni mieli przewagę. Kolejny jest San Marino, Kazachstan. Coś wiadomo, że Kazachstan wygra. O, co? Chociaż jednego strzelili, to jest +1. No to chociaż jednego strzeliliście, a i tak mają 0 punktów i są na minus 20. Szkoda. No szkoda San Marino, a może pójdzie na kolejnym euro, pójdzie 2030, jak będzie to euro, zobaczymy. Kolejny pojedynek to jest Słowenia, Finlandia. Tu tak stawiam tak na Finlandię bardziej, tu Finlandia bardziej wygra w ten pojedynek. Jak coś jest, są eliminacje są, eliminacje są teraz do euro. Mijecie i my je stymulujemy. Tak, mam teraz grupę, która jest tak, jest Szwajcaria, Białoruś. No tutaj myślę, że Szwajcaria bardziej, bo Szwajcaria bardziej wygra. Nie wiem czemu, ale tak obstawiam w ogóle, tak obstawiam. Nie wiem, tak strzelam. Kolejny pojedynek Andora, Kosowo. Wiadomo, że Kosowo wygra, bo to jest, bo po co to mam typować? Może Andora strzeli jakiegoś gola, zobaczymy. Nie, Andora nie strzeliła. A szkoda, a mogli coś zyskać. Kolejny pojedynek Izrael-Rumunia. Tutaj jest to tak za Izraelem. Izrael może to wygrać. O, tutaj Izrael. Izrael bardziej to może wygrać. Izrael. Tutaj bardziej Izrael. Tak, Izrael wygra. Kolejny pojedynek Portugalia, Słowania, Słowacja. Tak, Słowacja. Portugalia, Słowacja. Czy tutaj Słowacja to strzeli, czy nie? Nie. Ronaldo wszystkich porobił. Ronaldo wszystkich robi jak, nie wiem, jak dobrze. On wszystkich robi po kolei, strzela 4-0 S. Powiedzieć. Mam teraz Liechtenstein, Luksemburg. Myślę, że Liechtenstein. Tak obstawiam. Liechtenstein, a 3-0 Luksemburg. Uuu, ładnie, ładnie. Elegancko, haj. Ładnie, ładnie. 3 Luksemburg jest teraz tak na trzecim. Co? Luksemburg jest teraz na trzecim teraz w grupie J, na fazie grupowej, teraz jest na trzecim miejscu, wow. Przedtem chyba był na ostatnim miejscu, nie pamiętam, będę musiał zobaczyć na odcinkach moich, czy on był na ostatnim. Chyba tak, ale teraz co on zrobił? Ma 10 ma punktów, Portugalia ma 19, No to może wyjść z grupy. Na pewno na bank wyjdzie Portugalia, bo ma 19 punktów. Ona się może zejść dalej, ona już nie może jakby zejść na trzecie miejsce lub może, zobaczymy. Ale to się zobaczycie w innych odcinkach, czy ona spadnie, czy nie spadnie, zobaczymy w kolejnych odcinkach. Dobra, lecimy dalej. Islandia, Bośnia Hercegowina. Myślę, że to wygra Bośna. Bośna może wygrać. Albo tak, Bośna może wygrać dla mnie na 100%. Nie, Remi. Tak, Bośna wygrała. No i tak, mamy kolejny, mamy dzień ósmy symulacji euro, nie symulacji, tylko euro. No i jeszcze nam zostały 8, 9 i 10. To już niedługo ostatni, 10 już ostatni chyba. W 10 już jakby już te są te wychodzenie z grupy chyba tak, ale spróbujmy, no zróbmy to co tam. No zróbmy do Polski, do Wysp Owczych. To lecimy dalej. No, Hiszpania, Gruzja. Myślę, tutaj wygra Hiszpania. Ale czy Hiszpania, oby Hiszpania strzeliła? Hiszpania strzeli? No oczywiście, że Hiszpania strzeli. Brawo Hiszpanio, brawo. Kolejny pojedynek Norwegia, Cypr. No to myślę, że Norwegii, no myślę, że Norwegia wygra. Z Cyprem. Norwegia wygra. Albo inaczej będzie. Ciekawe, ciekawe. Tutaj, ładnie, ładnie, czy nagrywa się, nagrywa się. Muszę w końcu jakiś odcinek nagrać dla was, widzowie, bo nie było. Jak coś, muszę wam to powiedzieć jeszcze, że Irlandia i Francja już na bank wyjdą. Dlaczego? Bo widzicie po tych punktach. Zobaczcie sobie tu wszystko, widzicie po tych punktach. Myślę, że tutaj teraz tak obstawmy, kto może tu wyjść. Teraz tak obstawmy. Dla mnie może wyjść Hiszpania i Norwegia, bo jak Norwegia zagra... Bo no, jak Norwegia zdobyła teraz 9 tych punktów, to może wygrać. Może wygrać. Grupa B, dla mnie może wyjść jeszcze... Tutaj już wyjdzie chyba Holandia i Francja. Tutaj już wyjdzie na pewno Anglia i Ukraina lub mogą jeszcze wyjść Włochy, jak im się uda. No w grupie D tutaj może wyjść jeszcze Chorwacja i Walia, nie wiem, tak obstawiam, bo jeszcze chyba Turcja ma szansę też wyjść z grupy, ale zobaczymy. Tutaj już wiadomo, kto może wyjść, Polska i Czechy, będę już tutaj tak obstawiał. Tutaj jeszcze takim tak obstawiać, to może wyjść Belgia i Szwecja, chyba tak.
Tu w grupie G chyba wyjdzie już, tak, może Serbia albo Czarnogóra, albo Bułgaria. Myślę, że chyba myślę, że te dwa już mogą wyjść. Tutaj w grupie H jest, o kurde, przewalone. Bo tutaj jest jakby, tutaj wiadomo, że to wyjdzie Dania, a tu wyjdzie Kazachstan i Finlandia. Myślę, że nie tu wyjdzie, ale tak postawiłem, że może wyjść Finlandia z grupy H, bo mamy teraz jakby Kazachstan i Finlandia mają po 13. Gdyby Słowenia teraz zdobyła też 13 albo 15, to mogłaby wyjść. Jeszcze mogłaby być jeszcze już na trzecim miejscu, ale tylko tak obstawiam jak coś. Tutaj w grupie J i Szwajcaria może już na bank wyjdzie. Lub i Rumunia, albo jeszcze Izrael, jak jeszcze zagra jeden mecz. I grupa J, wiadomo, tu wyjdzie Ronaldo, a tutaj jeszcze nie, tutaj myślę, że wyjdzie tutaj Bośnia i Hercegowina, tak obstawiam jak coś, ale dobra, przechodźmy do symulacji, bo szkoda czasu, sorry za takie gadanie, ale chciałem tylko coś powiedzieć. Chciałem tylko tak zobaczyć, czy kto wyjdzie z grupy. Tak, no, wiecie o co mi chodzi. Dobra, mam teraz Grecję i Holandię. Ciekawe, kto może wygrać. Dla mnie wygra Grecja, ale Grecja to chyba się nie postarała. Tutaj się nie postarała się Grecja, ale i tak lecimy dalej. Irlandia, Gibraltar, to wygra dla mnie Irlandia. Czy raczej nie Irlandia? Tak, Irlandia zdobyła 3. A zobaczymy, na którą ona jest miejscu teraz. Chyba jest na... Holandia teraz chyba na miejscu jest trzeci. Może jeszcze wyjść z grupy, bo wygrała mecz. Dobra, mam teraz Macedonia, Włochy. Włochy mogą chyba wyjść teraz trochę wyżej po zdobyciu 4, 3, 5, 3 punktów. Albo będzie czwarty. Nie, nie będzie, bo teraz Włosi są na drugim. Bo przedtem była Ukraina, a teraz Włosi są na drugim. Mam teraz Ukraina, Malta lub... No zobaczymy, która. Dla mnie to chyba będzie... Włochy mogą wyjść, ale zobaczymy, zobaczymy. Ukraina, Malta, zobaczymy, zobaczymy. Ukraina pokonała Maltę. To czy oni teraz będą wyżej? No i tak, niestety. Jak Ukraina pokonała Maltę, to zrobili plus 13 punktów. Tutaj jak macie tutaj 13, tu macie 13 punktów. No to Włochy poszły trochę dalej. Dobra, lecimy dalej. Chorwacja, Turcja. Zobaczymy. No Turcja to chyba wyjdzie dalej. Będzie chyba na... Zobaczymy, gdzie, jak ona idzie. No to Turcja to już może jakby wyjść z grupy, ale jeszcze nic nie wiadomo, czy wyjdzie. Trzeba mecz zagrać, dobra. Lecimy dalej. Armenia, Litwa. No Armenia to pokona Litwę jakoś, nie wiem.
No, 4-0, ładnie, ładnie. No i tutaj jeszcze zagramy se Polskę Wyspy Owcze. Wiadomo, że tutaj wygra Polska. Aha. Nie. Nie, nie wierzę. Polska przegrała z Wyspami Owczymi. Jakim cudem? Ja pierdzielę. Ja w to nie wierzę, ja w to nie wierzę. Przegraliśmy z Wyspami Owczymi, teraz Wyspy Owcze mają plus 6. Dobra, może wszystko się zagrajmy do tego. Mamy kolejny, mam teraz Albania, Mołdawia miała być do Polska, Wyspa Owcza, ale teraz już może wszystko zagrajmy. Dobra, lecimy dalej. Albania, Mołdawia. Myślę, że to wygra Albania, tak, Albania ma szansę wyjść, czy jeszcze nie, zobaczymy. Dobra, mam teraz kolejną grupę, mam teraz kolejny pojedynek Azerbejdżan, Belgia. Tutaj wygra Belgia tak i tak. O, wow, wow, ładnie, ładnie. Szwecja, Estonia, wiadomo, że to wygra Szwecja. No i tak Szwecja tak i tak wychodzi. Kolejne to będzie Bułgaria, Bułgaria. Jak coś ja znam tych Bułgarii kojarzę, ale jak tego państwa to i tak nie kojarzę. Nie kojarzę tak i tak. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. O, jak mi się nie chce symulować naprawdę. Dobra, widzowie, jak co, zostawiam to na kolejny odcinek, dalsze symulacje. No jak coś, dokończymy sobie ósmy dzień tej klasyfikacji euro, symulacji inaczej i przejdziemy do dnia innego. Okej, dziękuję za oglądanie, stawcie suba, lajka i elo.